Na pizdę i kurwy jebać. Cukiernia Mak.
Ja w ogóle... Patrz na to, kurwa, to jest mięso, kurwa, z dzieci jeszcze, kurwa, w, w środku z kamem, więc to jest, kurwa, piekarnia Mak.
Ale jakimś gównem.
Natomiast w piekarni Pawełek od razu powiem, że y, oni to wszystko, kurwa, smażyli w cipie. O, o kurwa, o kurwa, ale się spuścił, jebany.
Ej,
O, o, patrz, patrz, bo ten dziad, nie? Pa, ten dziad, kurwa, który trzyma te pączki, to kurwa, on to chyba od drugiej wojny światowej trzeba tego kama, kurwa, nie ruchał się, kurwa.
Kurwa, siadać to. To jest telefon, nie mogę widzieć.
Nie możecie tego widzieć, ponieważ to jest copyright, kurwa. I będziecie, będziecie dzwonić do pedała.
Będziecie mieli w linku w opisie.
Jakiś chuj się do mnie dobiera.
Cukiernia Mak,
Dawaj,